Witamy Was bardzo serdecznie. To my, wolontariusze z S P cztery w Rawiczu.
Cześć! Nasz klub wolontariatu działa już dwa lata.
W tym czasie braliśmy udział w wielu wspaniałych akcjach.
A co dokładnie robiliśmy? Sami zobaczcie.
Pomagaliśmy seniorom i ludziom niepełnosprawnym.
Organizowaliśmy zajęcia dla młodszych kolegów i koleżanek.
W okresie świątecznym robiliśmy kartki z życzeniami,
które rozdawaliśmy mieszkańcom Rawicza i okolic.
Piekliśmy i lukrowaliśmy pierniki dla seniorów.
Zorganizowaliśmy zbiórkę publiczną dla chorego chłopca o imieniu Dominik.
Zrobiliśmy i rozdaliśmy laurki z okazji Dnia Chłopaka, Dnia Kobiet, Walentynek.
Zorganizowaliśmy wspólne kolędowanie na rynku dla mieszkańców Rawicza i wiele, wiele innych.
Wszystkie te akcje pokazały nam, że warto pomagać, uszczęśliwiać i sprawiać innym uśmiech na twarzach.
Dziękujemy, że mieliśmy okazję w tym uczestniczyć.
To nas wiele nauczyło!